Cześć! Witajcie w Pysznie z Joasią. Ja dziś tak na krótko wpadłam do Was. Chciałam Wam przekazać coś. Stworzyłam jakiś czas temu takie 10 zasad. 10 zasad dla początkującego wegetarianina, których jest zawarta wiedza tego, jak zdrowo się odżywiać, będąc wegetarianinem. Ja naprawdę bardzo żałowałam tego, że takich zasad nie było i jak ja, albo ja ich nie znalazłam, jak ja zaczynałam swoją przygodę z wegetarianizmem, jak ja przechodziłam na wegetarianizm. Nie było tego. Nie było takich 10 prostych zasad, w których łącz to, jedz to, pamiętaj o białku w tym i w tym, jakie są rodzaje wegetarianizmu. To trzeba było wszystko wyklikać, wyszukać. Ja musiałam wiele rzeczy znaleźć i poprzez własne doświadczenie dojść do wielu rzeczy, bo tak naprawdę nie było takiego typowych jakichś takich punktów, że jak jesteś wegetarianinem, to jedz strączki, one ci zastąpią białko. To jest taki przykład. Albo nie jedz za dużo gotowców, staraj się gotować w domu, staraj się przygotowywać w domu potrawy, bo wiesz ile w nich, co w nich jest i jaki mają skład. Albo co na przykład wegetarianin, przynajmniej na początku, jeśli jeszcze nie umie wszystkiego dodawać w posiłkach, jakie suplementy powinien zażywać. Że warto najpierw pójść do lekarza i zrobić sobie badania. Takie zasady znajdują się właśnie w moim mini, mini e-booku. 10 zasad bardzo prostych, które możesz mieć za darmo. Wystarczy pod spodem kliknąć link i pobierasz je na swój komputer, telefon i dzięki temu zdrowiej się odżywiasz, lepiej się odżywiasz i więcej jesteś na wyższym poziomie od razu. Nie zaczynasz z niskiego, że tylko odstawiasz mięso i myślisz, że już jesteś zdrowym wegetarianinem, już będziesz dużo zdrowszy. No nie. Trzeba się poduczyć troszkę i wiedzieć, co warto dodawać, co jeść, żeby być zdrowszym, żeby dostarczyć Żelazo, magnez, białko i wiele innych potrzebnych nam do zdrowia mikroelementów i różnych potrzebnych nam do zdrowia składników odżywczych, gdzie one się znajdują. Także zapraszam do pobrania 10 zasad początkującego wegetarianina. Od razu zapiszesz się na mój newsletter, w którym co tydzień dostaniesz dużą dawkę przepisów cotygodniowych, więc nie musisz szukać w internecie, nie musisz się zastanawiać, co ugotować. Dostaniesz taki mail, w którym będziesz mógł sobie mogła wybrać, jaki przepis akurat chcesz ugotować. Jeśli chcesz więcej przepisów, zapraszam do mojego bloga, w którym jest bardzo dużo przepisów oraz są do kupienia moje e-booki z przepisami na jesień, zimę, na pyszne sałatki, na pyszne koktajle i wiele, wiele innych. Wszystkie linki będą pod spodem. Pamiętaj, jedz zdrowo i z głową. Pozdrawiam. A nie zapomnij zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał.